Dzisiaj specjalny odcinek dla was wszystkich. Pamiętajcie, że ostrzegam już, zanim to nacisnę w ogóle przycisk rozpocznij, że nie jest to film dla dzieci. Dzisiaj zakładam z panią Janiną z Zieleniaka spółkę i postanawiam opublikować film dla ludzi o mocnych nerwach. Także zaczynamy, lecimy, nie? Jak mam się nazywać, kurwa, mój sklep? No nie wiem, chuj mnie obchodzi, bez różnicy, jak to się będzie nazywało. Przecież to jest świeży towar, idź na zakupy, super sklep, odjazdowy sklep. No to chyba byśmy sobie, nie mogę, nie mogę nic innego, rozumiem, bo bym sobie pierdolnął jakąś zajebiście wyskokową nazwę, no ale nie mogę, więc i chuj, no i co, wybierzemy tu, o, trumnę, bo jak coś zeżreta od nas, to zdechnieta i chuj, nie, na czarno i chuj, i lecimy. Teraz do pani Janiny, podlecimy do pani Janiny, do sklepiku, zobaczymy, co ta e, głupia baba wymyśliła. Może będzie to coś fajnego, a może będzie to zwykły scenariusz dla niedorozwojów. O, pani Janina, pan Janek. O, chyba bardziej panią Janinę to przypomina mi o, o to, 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 to coś. Dobra, i lecimy. I teraz co, że ja niby u niej robię, nie, wiecie, no ona jest kierownikiem, a ja tutaj muszę użyć komputera, żeby zamówić nowe rzeczy. No i dobra, mamy do zamówienia siedem rzeczy. Dżem z dzikiego kota, pene, kurwa, pe, penery, czyli znaczy się makarony i chleb tostowy. Proszę bardzo, zamawiamy. Teraz tu panel marki, kasa na chuj nam kasa, jedna tam stoi, nie? Do doniczkę weźmiemy i kurwa artenzję. Chuj wie co to jest i chuj wie po co, więc każą to biorę, nie? Zresztą to nie ja, tylko Janina za to płaci. Więc ja sobie to lecę, nie? Tu widzę, że tu już się coś kurwa odkryło. Co to jest? Panel marki, panel marki, weź to kurwa otwórz. A panel marki to pewnie reklama, więc oczywiście wyjebiemy reklamę na przodzie sklepu. Chuj równo, nierówno, wyjebane. Odwiedź sklep z trumnami, chuj. Zjesz nasze produkty, to chuju zdechniesz i będzie taki twój kurwa koniec. Co to jest? Doniczka, brązowa doniczka, dobra. Rozumiem, że na chuj ta doniczka ma stać w sklepie, tylko miejsce zagracać, więc ją pierdolnę na zewnątrz, nie? Co to jest, kurwa? Anastazja, kurwa, artenzja jakaś. O, badyle, badyle, dobra, no to badyle to my potrzebujemy. Bo jak już mamy doniczkę, to wjebiemy w doniczkę, kurwa, badyle i chuj. O, proszę, jak piknie, nie? Piknie aż chuj, dobra, no to lecimy. Co tu teraz mamy? Chleb tostowy, widziałem z daleka. Otwórzmy go. Wpierdolmy to gówno na półki.
Jeszcze jest, jeszcze jest. Dobra, no to... O, już nam brawa biją, wiedzą, że tu już będzie patologia pełną mordą. Śmietnik widziałem, ale ma pierdolnięcie z tego głośnika głośno jak chuj. Otwórz ten kurwa pierdolnik. Tu co? Tu jest kurwa makaron. Jest, jeszcze jest. Dobra, tu? Nie ma, dobra. No to makaron zajmuje sobie też dwie półeczki. I jeb do śmietnika. Jeszcze widzę, że za to jakieś grosze dostajemy. Za chwilę przyciszę kurwa ten śmietnik, bo już mi uszy rozjebał, nie? Dżem kurwa, dżem z powidłami pomieszany, więc chuj, zajął jedno to. Czy ja to mogę wypierdolić gdzieś tam? Chuj, niech leży w przejściu, przecież to ja nie będę tu spacerował, tylko oni. Co mam teraz robić? Ustawić ceny, dobra, no to ustawiamy, nie? Eee, kurwa, cena rynkowa sto dwadzieścia dwa miliony, no ale my pierdolniemy. Chuj, no nie będę was okradał, kurwa. No pierwszy dzień sklep mam otwarty, więc kurwa dam wam po rynkowej cenie, żeby potem kurwa nie było biadolenia. Trochę wam powiem, że z dupy wyjęte jest ustawianie cen, bo powinna być możliwość wpisania tego, kurwa, ile muszę tu naciskać, pstrykać, chujikać i nie jestem z tego w ogóle zadowolony. I jeszcze kurwa dżemik, dwa dziewiętnaście, kurwa, czasu tylko zajmują skurwysyny niepotrzebnie. Moglibyście coś z tym zrobić. dwa dziewiętnaście i chuj, dobra. I co teraz? Otwórz sklep. Na czym? Na szyldzie przy wejściu. Dobra, ty weź podnieś jeszcze to może. Możesz to podnieść i weź to wypierdol gdzieś tam na ulicę, nie można. Dobra, otwieramy to i czekamy na pierwszego klienta. Czekamy na pierwszego klienta. Teraz zobaczymy, co tu się... O, przyszedł jakiś łysol. Gruby łysy z bok. Z brodą, kurwa, jak John, John kurwa Wayne, czy kurwa Sean Penn. Na chuj ci ten makaron, kurwa, grubasie. Pękniesz, kurwa. Dawaj, many, many. sześć centów reszty. Proszę. sześć i kurwa żegnam pana ozięble. A tu lafirynda jakaś, kurwa, w trupie czachy. Podobna jesteś do tego, do tego rysunku na, na twojej koszulce. Ty płacisz kartą, bardzo ładnie, zajebiemy ci cztery czterdzieści, kurwa, siedem, bo zarabiać jakoś trzeba. Dobra, nie mogę, nie? A czy mogę ci dać cztery, kurwa, czterdzieści pięć taniej? Nie mogę, okej, więc co? Muszę napisać tyle, ile jest. Dobra, i wypier papier, nie?
Następny jakiś tłusty chuj. Ciekawe, co ty kurwa tu nabierzesz. Sweterek Armaniego masz, widzę, ale, ale dżinsy to kurwa wziąłeś od tego, co był przed tobą, nie? Cyk i hop. Chlebek, dżemik, będą tosty, rozumiem, nie? Dobrze, fajnie, grubasku, cieszymy się kurwa twoim szczęściem, nie? cztery przecinek siedemdziesiąt siedem i no, cześć jak czapka, nie? Żegnam ozięble, kurwa. O, rudy chuj. Rudy, przylaź się, co rudy bierzesz? Dawaj, rudy, bo ja nie mam czasu, chłopie, co ty sobie kurwa myślisz? Od chleba żeś zrudział, kurwa. Już chleb z makaronem wpierdalał, ty koczmoruchu. cztery pięćdziesiąt sześć i żegnam pana, żegnam, żegnam. Kurwa, dopiero druga po południu, trzecia, zapierdala trochę ten czas. O, tu zakapturzony jakiś, czy to ona? Chuj wie, cycki chyba ma, to chyba ona, w kapturze. No trzeba na nią uważać, bo ona na sto procent coś zajebie, nie? Na sto procent, kurwa. Jak w kapturze wchodzi do sklepu, to już musi coś, kurwa, buchnąć. Na chuj ci tyle dżemu, co? Będziesz se stopy tym, kurwa, smarowała? trzydzieści trzy centy. dwadzieścia, trzydzieści, raz, dwa, trzy i do widzenia, nie? Do widzenia, nie zawracaj tu dupy. Brawo, brawo. O, tu jakaś starka. Dżinsy masz eleganckie. Cyk, za ladę, kurwa, jebnij jeszcze raz tym, kurwa, materiałem o ladę, nie? To będziesz, kurwa, kupywała w Supersamie u, u Pawłowskiego, kurwa. Co mam ci oddać? Cztery, kurwa, euraski. Z chuja nie mam, kurwa, drobnych, ty. Cztery pięćdziesiąt cztery i żegnam, żegnam, naprawdę, kurwa, żegnam. O, tu następny, kurwa, okapturzony. O, pizdy pod oczami ma, to ten na sto procent będzie kradł, nie? Dobra, bierz. No, kartę masz. Ty, kurwa, ja poproszę tu, kurwa, pin do karty, kurwa, bo to na pewno nie twoja, żeś jebnął gdzieś, ty, kurwa, paralityku. Chuj, ja nie, ma, nie chcę ci sprzedać, kurwa. No, ale muszę, bo nie mam innego wyjścia, nie? No, także co? Koniec dnia, kurwa, bo ile mam tu siedzieć do chuja młotka. Jeszcze, o, rudy chuj. W dresikach. Też na pewno złodziej, nie? <laughs> O, ten to jebany dżemu nabrał. Pa, co ty, kurwa, będziesz stopy tym, kurwa, smarował na noc, czy co ty, kurwa? Czy bimber z kumplami na działce pędzisz, kurwa? Trzy euraski. Jak posiadam, to dam, jak nie mam, to nie mam. I ile, ile? I czterdzieści trzy. Chuju, dostaniesz drobne, wypierdalaj. O, Alfredo. Boski Alvaro, kurwa. Chociaż boski Alvaro to chociaż, kurwa, każdy po jednym produkcie kupił, nie? pięć. czterdzieści sześć i żegnam pana. Żegnam. Dobra, zamykać ten sklep, kurwa, bo ile tu można siedzieć.
I co? Do który ten sklep jest otwarty? Czy ja mam tu jeszcze towar? Mam, jeszcze troszkę czegoś jest. O, i dziękuję, sklep zamknięty. Co my możemy zrobić? Kup nową licencję na komputerze. No to już. Pyk. Licencja. Klienci pięciu z dziewięciu, dwa dni. A co, co wy mnie w chuja robicie? Muszę dzień zakończyć i przelecieć. Przelecieć do jutra. No to kończmy dzień. Kurwa, poziom sklepu plus jeden. Dziewięciu klientów obsłużyłem. Zarobiłem czterdzieści siedem, kurwa, dolarów i szesnaście centów europejskich. Wydatków odjebałem od chuja. Zysk minus, e, co kurwa, euro pięć w plecy. Nie, no chuj z takim interesem, ty, Janina, Janina, ja coś ci powiem, kurwa, nie? Ty długo, kurwa, nie pociągniesz tu na tym, kurwa, wywiejewie. Także chuj, nie? Zobaczymy, zobaczymy, jak wam przypadnie do gustu odcinek pierwszy, to ja wam nagram odcinek drugi, nie? Co tu, licencje są jakieś. Dobra, to chyba można już teraz kupić. Jak wam przypadnie do gustu pierdolnięty, pierdolnięty sklep na peryferiach, no to wam nagram następny odcinek. Jak nie będzie kciuków w górę, to nie będzie patologicznego sklepu i nie będzie darcia ryja i obrażania ludzi na ekranie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć jak czapka, pozdrawiam z butiku pod kurwa wyrwij groszem. Trzymajcie się, cześć, pa!
PlayStation.